Katia, opowiedz, co Ci się dziś śniło. Ja teraz mam pracę do zrobienia. No wiem, ale to tak, nie robić? Śniło mi się, że strzeliłam bramkę. I mam mam przed oczami tę akcję. Lewcią mi piętką zagrała asystę. Tylko nie wiem, czy to właśnie przeciwnik to był już rozgłos, a Dobrze. nie. Właśnie... Jest! Obiecany! Od obiecana, miesięcy! Co prawda, cały zeszły rok kłamałam. Po to, żeby teraz... I widzisz, śniło mi się, że chyba nie ze Śląskiem. A jednak ale... z medykiem. Gratulacje oficjalnie. Dziękuję. Dzień dobry. Mania na wakacjach. Kaczy dziewczyna z plakatu. Dzień dobry. Dzień dobry. Pani kapitan, dobry. witamy. Dawno Cię nie było. Pani kapitan na wakacjach Przedłużyłam sobie troszeczkę. Doskonałość nie istnieje, ale w każdym kolejnym meczu z pokorą ją gonimy. Czyli dla nas nieważne jest to, co już było tydzień temu. Idziemy dalej i zwyciężamy. Dzisiaj pierwszy mecz na najpiękniejszym stadionie w Polsce. I Zapraszam. Jak, I jak się z tym czujesz? No dobrze. Fajnie? No taki lekki stresik jest, ale, ale to chyba dobrze świadczy. To jest duet z poprzedniego meczu z Medykiem. Niezapomniany. No nigdy nie będzie zapomniany. No. Ania, czy dzisiaj jak będziesz strzelać to też zamkniesz oczy? No inaczej nie wpadnie. <laughs> Poszuczamy swój styl. I patrzymy. Z tego, nie da wygrać meczu. Dawaj! Kto wygra Opinia o pierwszej połowie. Katia. No co, to na spokoju, miazga, miazga. A druga, druga akcja. Klasa się Ale miła, jak siły dała. Masz tę <laughs> Poszło, poszło i to dwie od razu. A musisz chyba Ani podziękować. To jest to połączenie. Co nam by to nie zrobiła? No nie. W ogóle by nie mieli wstać oczy. A nie, się nie zamknęłaś oczy? Nie. Nie musiałam. Oli mnie wkurzyła w zeszłej kolejce, wszystko poszło na nią. Gdzie A tam. powiedzieć. Brawo, tak jest! Kinga jak się grała na najpiękniejszym stadionie w Polsce rozpiła, yeah! to, to Już nie tak. będzie takiej szary teraz w statystykach. Ale ładnie poszła, nie? To? ładnie poszła duszek. Poproszę. Musisz powiedzieć, jak Ci się mecz podobał? Yy, bardzo mi się podobało, jestem wrażeniem. W pierwszej połowie szczególnie bardzo dobrze dziewczyny nagrały. Fajnie to z góry było widać. Naprawdę chylę czoła dziewczynom i bardzo się cieszę, że robią dobrą robotę na boisku.